Gmina Kozienice pozyskała kolejne środki zewnętrzne na inwestycje. Tym razem jest to 1 000 000 złotych na dokończenie budowy przedszkola integracyjnego nr 3, które powstaje przy budynku PSP nr 2 w Kozienicach przy ulicy Głowaczowskiej.
Inwestycja ważna i przede wszystkim pierwsza taka chyba od 30 lat przedszkole budowane w zasadzie od zera. Przedszkole integracyjne, a więc również dla dzieci z niepełnosprawnościami, w sumie 125 osób, czyli młodych mieszkańców Kozienic będzie mogło korzystać. Mam nadzieję, że już od wiosny 24. Duża inwestycja, bo prawie 10 milionów i rzeczywiście szukamy tych pieniędzy wszędzie. Tu zwróciliśmy się też o pomoc do szefa Komisji Finansów Publicznych, pana posła Kosztowniaka, i wspólnie udało się pozyskać kolejny milion złotych, bardzo ważne, żebyśmy to jak najsprawniej skończyli, po to, żeby służyło naszym mieszkańcom i maluchom, które nie mogą się już doczekać.
I właśnie szef Parlamentarnej Komisji Finansów Publicznych i jednocześnie poseł ziemi radomskiej Andrzej Kosztowniak ocenił wspólnie z burmistrzem postępy prac na budowie.
Po raz kolejny się spotykamy i tutaj nie jako polityk, a tak naprawdę bardziej jako samorządowiec spotykam się i cieszę się niezmiernie, że możemy wspierać takie inwestycje bardzo mocno prorozwojowe dla samego miasta, ważne inwestycje, bo inwestycje służące wprost ludziom. Na co dzień ludzie będą korzystać z tego pięknego przedszkola, również oddziały integracyjne. To wszystko cieszy. Mówię bardziej nawet jako byłego samorządowca, a nie dzisiaj polityka, choć też mam świadomość, że wsparcie 3 milionów złotych dla tej inwestycji to wsparcie ze strony naszej, czyli rządu Prawa i Sprawiedliwości. Gratuluję z jednej strony panu burmistrzowi, ale z drugiej strony całemu miastu, bo to naprawdę piękna inwestycja. Widziałem ją w momencie, kiedy powstawały fundamenty, później ściany, dzisiaj jesteśmy na ukończeniu. Radość.
Podczas wizyty w naszym mieście poseł odwiedził także dwie kolejne inwestycje realizowane przy wsparciu środków zewnętrznych. Jedną z nich był blok komunalny, który powstał na Polesiu przy ulicy Bukowej. Jego łączny koszt to około 7,5 miliona złotych.
Przepiękna inwestycja, pierwsza od 30 lat tak naprawdę w Kozienicach, mieszkania komunalne dofinansowane w 80% z budżetu państwa, z Banku Gospodarstwa Krajowego. Serce rośnie, bo z jednej strony to są bardzo wysokim standardzie lokale mieszkalne. To pokazuje, że gmina Kozienice stawia sobie bardzo wysoko poprzeczkę. Z jednej strony to cieszy, a z drugiej strony my się również jako politycy cieszymy, że możemy dołożyć do tego swoją cegiełkę. Cieszę się niezmiernie, tak jak mówię, ponad 80% dofinansowania ze strony państwa, wszystkich samorządowców, bo to jest apel do wszystkich moich kolegów i koleżanek samorządowców. Bierzcie te pieniądze, moi drodzy, budujcie tego typu lokale, bo wy jesteście jednym z ważnych elementów rozwiązania problemu mieszkalnictwa w Polsce.
Kolejną inwestycją, która w tym roku będzie oddana do użytku, jest przechodząca generalny remont siedziba Biblioteki Publicznej. Inwestycja ta jest realizowana pod nadzorem konserwatora zabytków. Gruntowna modernizacja ma kosztować około 6 milionów złotych. Część tej kwoty to także środki zewnętrzne.
Widzimy trzecią już inwestycję, bibliotekę.
Ja mam takie powiedzenie, szanowni państwo, może to nie eleganckie, ale zawsze mówię w Kozienicach albo grubo, albo wcale. Rzeczywiście tacy jesteście, robicie to przepięknie. Standard tego obiektu, zresztą poprzednich również, jest fenomenalny. Ponad 2,5 miliona złotych ze strony ministra kultury trafiło na tą konkretną inwestycję. My was wspieramy, wy umiejętnie z tego korzystacie, oby tak dalej.
Wszystkie te wielomilionowe inwestycje ważne i potrzebne mieszkańcom mogą być realizowane właśnie dzięki skutecznemu pozyskiwaniu przez gminę Kozienice środków zewnętrznych.